Siema, z tej serii Black 123. Zrobimy sobie dzisiaj nowy świat, pokażemy parę fajnych trików. Dobra, nazwiemy go Koksy. Ze mną jest Damian, kamerzysta. W następnym odcinku ja będę kamerował. Przywitaj się, Damian.
Cześć.
Mało rozmowy jest człowiek. Dobra, nam się generuje świat. Mogą być lekkie lagi, ale rzadkość. Nabija się ze mnie człowiek. Dobra. No kurna, godziny się generowało. Jeszcze trzeba czekać i czekać. O, schabowy, no nareszcie. Dobra. Pojawiamy się w takim zadupiu, jakby. Jak kibel wygląda, to wiem. Potwierdzam. Świat nam generuje, jak to każdy mówi. O, kibel. Nie mam się czym zesrać. Fajne źródełko. A ja szukam sracza. Dzisiaj się rozbudujemy. A następny dzień będzie fajniej. Dobra, musimy poszukać jeszcze jednego miejsca. Przejdziemy sobie jeszcze kawałek. O, tu będzie dobrze. Sądzisz, kamerzysto? Dobrze będzie?
No, dosyć dobre miejsce, tylko wyrównaj.
Dobra. Ja się gdzieś się tu rozbijemy. W następnym odcinku Damian się będzie budował, więc jak będzie coś gorsze, albo będzie śmierdziało od niego, to mówcie. <laughs> No, zaciąłem się. Dobra, ja sobie zrobię tu dzisiaj domek. Wygląda jak kupa. Dobra. Dobra, ja będę mógł srać. Ale klocek, człowieku, kurwa, się zastanawiam człowiek. Zobaczcie, jaki klocek leży. To się zleje. O, trochę mało, ale zawsze coś. Dobra. A tu się rozbudujemy. Co najważniejsze, mam tak drewno. To drewno. Dobra, trzeba ściąć. Ten odcinek będzie trwał krótko, każdy będzie trwał krótko. Jakby to subskrybujcie, mówcie, czy wam się podoba. Minecraft na opuszczonej wyspie. Taki będzie tytuł. Minecraft na opuszczonej wyspie. Tak, dobry będzie.
Ja gram szybko, bo już od lat gram. No. Ja robię wszystko szybko. Zrobię dzisiaj domek. I dam. I na następny odcinek będzie grał domek. Czyli będziemy gdzieś tak jeszcze z 2 minuty grać. Lub pół. Tak sobie wyrobię. 2 na... Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Najlepsze są takie domki, bo można wszystko zmieścić. Przepraszam. Mój kolega próbuje się nie śmiać. Ledwo żyje.
Raczej spać.
<laughs> Też tak myślę. Mam nadzieję, że nie najgorszy kamerzysta, ale narzekajcie, kiedy chcecie. Jak się ulnie, to z ulgą. Już niedługo kończymy. Dobra, jeszcze tu pokopiemy trochę. Dobra, git. Kupsztala nie mam, szkoda. A nie, mam 3, fajnie. Dobra. Dobra, podtniemy sobie trochę do drzewka. Zbierzemy stak nieprzerobionego i kończymy. Żartujemy. To długo by było. Mam być króciutkie filmiki. Zamierzamy w jakimś 30 odcinku zrobić jakiś fajny, fajny zamek. Dobra, jeszcze zrobię jeszcze tak. Okej. No takie. Dobra. Robimy jeszcze skrzynkę i kończymy. To chyba będzie dzisiaj na tyle. Wiem, krótki odcineczek, ale to takie musi być. Następnym razem zrobię tu sracza. Co najważniejsze musi być. Dobra, to subskrybujcie. Cześć.